Stawiam panu zarzuty działania w zorganizowanej grupie przestępczej. Pranie brudnych, pranie brudnych pieniędzy.
W Gdyni odbył się przedpremierowy pokaz najnowszego filmu Ryszarda Bugajskiego "Układ zamknięty". Na pokazie nie zabrakło osób bezpośrednio związanych z produkcją, twórców, producentów oraz aktorów.
Pierwszy raz ludzie zobaczą to, cośmy robili przez dwa lata, więc wszyscy czekają na wynik. Zobaczymy, co będzie.
Tutaj już nic nie możemy zrobić. Tutaj już jest wszystko zmontowane, zrobione i my, aktorzy, oddaliśmy swoją rolę na planie, a potem co z tego wyniknie, to zależy od reżysera i od montażysty, jak oni to wszystko poukładają w kadrach i, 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 i jak to rozłożą emocjonalnie.
Głównie chodzi o to, jak to odbierze publiczność, że dla niej kręcimy te filmy, więc jeśli film się spodoba, a co daj Boże, da coś również do myślenia, no to, to warto było ten film nakręcić.
Pani brat został oskarżony o poważne przestępstwa.
Przecież pan doskonale wie, że to nie jest prawda.
Jednak podejrzewam, że bardzo trudno to będzie udowodnić.
Spokojny o finalny efekt jest reżyser Ryszard Bugajski.
Mam na tyle samokrytycyzmu, że wiem, jak coś zrobię źle, to, to wiem, a tutaj wiem, że to wyszło dość nieźle. Jak nieźle, to dopiero widzowie ocenią.
Warto dodać, że Układ zamknięty można obejrzeć między innymi dlatego, że produkcję objęła swoim mecenatem Kasa Stefczyka.
Cieszymy się bardzo, iż mieliśmy ten zaszczyt i mogliśmy dołączyć do ogromnej rzeszy ludzi z pasją, ludzi zaangażowanych, chcących ukończyć ten film i nie zastanawialiśmy się praktycznie ani minuty nad tym, czy w ten projekt włączyć środki kasy Stefczyka. To dla nas zaszczyt i honor.
Po niemal dwugodzinnym seansie widzowie byli poruszeni tym, co zobaczyli.
Trochę przerażający i niepokojący, ale, ale na pewno, na pewno dobry.
Znamy to z własnej pracy, jesteśmy adwokatami i myślę, że mogę powiedzieć, że jest dość prawdziwy i zrobiony w sposób interesujący.
Nastrój po projekcji udzielił się również aktorom występującym w Układzie zamkniętym.
Jestem zdołowana, co tu dużo mówić, no bo nie, nie tym, co tam zagrałam, ale zupełnie czymś innym jest czytanie scenariusza, nawet wyobrażanie sobie, jak może to być zagrane, a zupełnie czymś innym jest przyjmowanie obrazu. No i tąpnęło mną.
Jeżeli e, ludzie, którzy wcześniej nie widzieli, albo dopiero, jeszcze, jeszcze lepiej, dopiero co się zetknęli z tym tematem, wychodzą poruszeni, oni nie muszą przecież być z uśmiechem na ustach wychodzić, żeby byli poruszeni. Jeżeli coś wywołało to w nich e, mm, e, jakieś poczucie niesprawiedliwości, które się dzieje w tym kraju, no to już jest sukces filmu.